Tu widzę tutaj Czecha na duo. Stonix. Mogę jedną zagrać ze Stonixem. Jedno możemy zagrać. Do pierwszego luza, o. Do jutra będziemy grać? Podoba mi się, optymistyczny bardzo, bardzo dobry humor. Okej, na Jaxa, co jest dobre w Jaxa, widzowie? Co jest dobre w Jaxa? Skała, skała, skała chyba niestety, no. Garen? Nasus? No to wszyscy pójdziecie spać, jak wezmę Nasusa. Chyba ten Malphite, chyba ten Malphite, wiecie dlaczego? Bo mają prawie samych A D. Kennen byłby niezły, ale zobaczcie, mają Shaco może niby pójść A P, ale Malphite tutaj naprawdę siedzi, siedzi, skurczybyk. I zagramy niestandardowego Malphite'a, bo z kometą, kometka Malphite, z Sunfire'em, taki ala zleca, tak grają. Jax z Conquerorem. Ja wam powiem tak, widzowie, niby ma duży win rate, osiemdziesiąt dwa procent to sporo, ale ten Conqueror sugeruje, że nie jest to najlepszy Jax. Dlatego, że on tego Conquerora nigdy nie wystakuje, nie? Nigdy go nie wystakuje. Czujesz gaz?
Nie wiem, dzisiaj trzy wygrane z rzędu, ale to wiesz.
Okej, okej.
Powrót po przerwie.
Ale to rozumiem, że już rozgrzany i w gazie. No trzy, trzy wygrane o czym świadczą.
Jak Malphite masz tego, Jaxa.
Spoko.
Czyli tam będziesz mielił go w najbliższej przyszłości.
Miele, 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 pewnie, że tak. I bum. I teraz widzowie robimy tak. Cofamy, tepujemy i go dymamy.
Tako jest tutaj.
On też cofnie, on też cofnie. On, on musi cofnąć. Jeżeli jest mądry, to cofnie. Jeżeli jest głupi, to zostanie. Ale widzę, że cofa, cofa, cofa.
Cofnął chyba.
No. I to już, to już pokazuje, że on rozumie linię, nie?
Szako na bocie.
Amator by został i by dostał na łeb. Ale ten gość coś tam, coś tam gra. Oj, co on tu kupił, widzowie? Strollował. Bo kupił Shina, co znaczy, że będzie chciał grać bardzo agresywnie. A to oznacza, że wpada Rengarino i go kara. A że jak chcesz go skrzywdzić, to na topie będzie okazja.
Ej, bo on ma wave'a teraz.
Tak, na razie ma wave, ale będzie się odbijał.
Pod wieżą.
Ale zobacz, już go przygotowuję, nie?
No spokojnie.
Już go, że tak powiem, doprawiam do usmażenia.
Musimy grać wokół ciebie, jesteś najmocniejszą jednostką.
To prawda. To prawda. Wokół Jhina nie ma co grać, bo to jest useless heroes. Ja tutaj idę, niby idę zwardować, on teraz podejdzie. Czekaj. Dobra, o kurwa, ja to frizuję, nie puszuję, nie puszuję, nie puszuję. Ja to frizuję, ja to frizuję. Ja sobie nawet, wiesz co?
Ale zakręcił za śmigłem, co nie? Ale za późno chyba.
To, nie ogarnął, no, nie ogarnął. Powiem ci tak. Chcesz kilka? Bo tutaj taka płotka do złowienia.
No czekaj, ale on musi śmigłem zakręcić, co nie?
Wiesz co, jak go zerkuję, to nawet nie zdąży, nie? Teraz, zaraz mu jebnę, albo po prostu go zajmujemy. Nie, patrz, wave się będzie puszował w moją stronę teraz.
A idę do krzaka.
O, kręci śmigłem.
Ale głuptasek.
Czekaj, o kurwa, o kurwa.
Dobra, trzeba go zdejmować.
No.
A, dawaj.
Dobra, ja to puszuję. To bij te miniony.
Daj, dawaj, daj bój.
Nie. On ma flesza, stary.
Dobra, już nie ma.
Dobra, to sobie dobrze zrobiłeś.
Ja myślałem, że wiesz, jak już nie ma śmigła, to
Git, git zagranie, git zagranie, git zagranie. Ja mu idę przerwać jeszcze Ricola, stary. Patrz to. On zaraz się pożyga. Dobra, jednak nie. Ty, on pod tower spierdolił aż. Dobra, trochę mu się creepów rozbiło.
Blitzcrank schodzi do was.
Czemu Fizz w niego nie wjechał? O, dobra. Wjechał.
Blitzcrank tam jest jak coś, co nie?
Szakosek też tu jest. Ja witam pana Szakosa.
O kurwa, szybko po. Idę.
Niepotrzebnie fleszowałem. No niedobrze, niedobrze. Jednak się biliście. cztery zero.
Nie no, nasz Marksman nie jest najlepszy. Ty, robisz to? Ja idzie. Idę też.
Herald. Ale Sunfire tu value zrobił, stary, nie? Mega value zrobił Sunfire. Tak się długo biłem.
Kurwa, mida nabiorą znowu.
Ja mogę tepnąć za ileś sekund.
Ja erki nie mam.
Truskaweczki, mniam, mniam, mniam.
Niech wezmą.
Uśmiech.
O, stary, chyba się spalę. Albo jednak nie.
Chyba, nie idź tutaj. No.
Ja fleszuję, stary. Ja pierdolę! Shaco z Ignite'em. Dostałem w ogóle dwa Ignite'y. Od Blitza i od Shacosa. Ty, no źle to wygląda. Że taki stomp, nie? To nie najlepiej. Nie...
Tragi... Wręcz tragicznie.
dziesięć trzy kurwa Varus jest.
Chuj w tą grę.
Nie, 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 nie. W ogóle tak nie mów. W ogóle tak nie mów. Po prostu musimy się zgrupować.
Jak mamy to wygrać? Mam...
Ja dam dobrą merkę.
Nie mamy czterech wież.
Ja wiem, to nie ma znaczenia. Jak się zgrupujemy, zagramy dobry teamfight i tak wygramy. Jax kurwa na Jhina lejnują na siebie. To jest, to jest, to jest jakieś, to jakieś nie, nie, nieporozumienie. Zaraz w nich wejdziemy, poczekajcie, zaraz w nich wejdziemy, poczekajcie.
No.
Zaraz w nich wejdziemy, poczekajcie. Ja tepuję na plecy, go! Chodźcie, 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 chodźcie. Pit, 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 tutaj.
Idę, idę.
Warusa, ja wejdę Warusa, ja Warusa wchodzę.
Tutaj, tutaj. O kurwa, wpadłem.
Na spokojnie, no kurwa!
No, to skukował mnie.
No ale to mówię, no poczekaj, zaraz wejdę, no stary, no nie możesz tak!
Kuka dostałem. Nie krzycz.
No to musisz tak grać, żeby się dostał, no co mam ci powiedzieć?
Ja pierdolę! No nie, no nie, no tak nie może być! Wiesz, no musisz czekać, aż ja będę blisko, nie? Wtedy podbiegasz, a nie, że tak podbiegasz jak mnie, ja jestem kurwa dziesięć sekund od walki. No odpaliłem silne ciało, no. No nic, kurwa, no strasznie mnie to irytuje, tak przepierdalam gry jak idiota.
<laughs>
Jeszcze nawet, no, ja tak, no nie wiem, ten Shaco cztery zero dwanaście w ogóle o co chodzi?
No trochę...
F H?
O, idę.
No ja mam E. Zabijecie go?
Kurwa mać.
Zabijecie go chyba i tak. Ta R K Sony to już może niepotrzebna. Dobra, no, Force Baron, Force Baron, Force Baron! Albo nie forsujmy Barona, tylko forsujmy, żeby mi tu przyszli i się bijmy z nimi od razu, bo ja mam R-kę.
Ej, wikery nie mamy.
Wybejtujmy tą walkę tutaj, proszę. Jax, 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 Jax. Shaco? Ja mogę w niego wejść, mogę w niego wejść.
Jack?
Jax, Jax, Jax. Dobra, wchodzę w R-ką. Dobra. I teraz? A nie, bo... O kurwa.
Kurwa.
Co ty... O, się dziwnie zagrać. No dobra, ale to nic, mamy chyba Blitzcranka. Jest okej. Jest okej, jest okej, jest bardzo dobrze. A patrz, Jhin się wyjebał. Mówiłem, że się wyjebie, nie? To jest debil. Pingowałem mu back. To jest jakiś O T P Jhina. Taki głupi, że to chuj. Idzie najpierw na topa, psuje, psuje lane state. Teraz idzie se solo spuszować bota, ginie. Dobra, giniemy. Ja, ja, ja ginę, ja ginę, ja ginę. Ja nie wiem, teraz ja się wyjebałem. Czemu my to blue... Nie wiem, czemu blue buffa robimy, nie? Nie wiem. I barona mają. Eee.
Nie no, gdyby Jhin nie był obrażony, to może byśmy coś tutaj pograli.
O. Ale co on się obraził, kurwa, Jhin Jhin? Ej?
Mogę podbiec tutaj. Uważaj, Diana. Ale idę, idę tutaj.
No dobra, inhibitor też nie jest koniec gry, ale w sumie to chyba dwa nawet. No, kurwa, dwa inhibitory.
Czyli frikaska dla nas.
Nie, to jest G G prawdopodobnie dla nas. Wiesz?
Kurwa, dwa im. O, tutaj jest ten Shaco, prawdziwy.
Dwa inhibitory, soul. Dwa inhibitory i soul.
Może jakaś bitwa.
Musimy się bić.
Shaco bez many, Shaco bez many.
Nie ma znaczenia, my jesteśmy kurwa bez pierdolnych obrażeń z tym Jhinem, z chujoszem. Jhin!
O kurwa, mi się
Dobra, ej, okej, nie jest najgorzej, trzy za dwa. No wezmą Soula, co dalej dla nas jest super chujowe, ale no, to przynajmniej jesteśmy w grze, nie?
Tak.
Ten Jax tego pojebało jak coś.
Teraz turtlujemy, nie?
No nigdzie nam się nie wyjebali.
Turtlujemy aż do Eldera.
Tak.
Jhin zaraz się wyjebie, tak czuję, bo on, on lubi. Chcesz wejść? O, stary. Wejść Varusa? Wchodzę. Ja pierdolę!
Padłem.
Nie! Zabiłem cię, ja cię zabiłem, ja cię zabiłem, przepraszam.
Kurwa. Nie, ja chyba zajebałem tego.
Jhin w tarapatach.
O kur...
No Soula ma niestety, więc ucieknie. Czy ja nie ucieknę. Ten Jhin, kurwa, to jest pierdolony creepek. No nic.
Nie no, jak teraz mam, wiesz, Eldera to kiepsko.
Nie, no. Przepadła. To Elder to jest koniec gry, to jest koniec gry. My się nie podnosimy z Eldera. O kurwa. Nice'u, nice'u. To jest dobre, to jest dobre, bo i tak kupujesz czas, nie?
Dobra.
Ja pierdolę.
Kurwa.
Stary, ale ja jestem tutaj cały czas sam. No najebał mi, najebał mi, no.
Nie wiem, kurwa, z lesy.
Ten Jhin to kurwa do śmietnika tylko, do wyjebać go, nic więcej.
<laughs>
No dobra, go jest. No i Zonia, nie? Na yellow.
I chuj.
Jezuniu! Abym go kurwa wytarmosił. Za tą lufę. Żartuję, nie. Shaco. Yeah. Znowu będzie dręczycielski Shaco. Irelia. Dobra, tego się widzowie nie spodziewacie, co wezmę. Naprawdę, nikt z was się nie spodziewa tego, że pojawi się Trundle na topie.
Tak będzie na topie. Jak coś.
Jest.
Uważaj.
Ej, a chcesz ze mną przepuszować topa, czy nie za bardzo? Ty, tam Fizz schodzi.
Tak.
To nie, nie przepuszujemy, stary.
To jest Shaco, co nie?
Uważaj, uważaj, uważaj. Jeszcze jest Fizz. No dobra, nic się nie dzieje w sumie. Mamy Kog'Mawa na midzie, nie?
Zaczęła.
Ja zaraz się zżygam chyba.
<laughs>
Stary, ten Shaco dalej tu jest, nie? Ja pierdolę.
Nie no, kurwa, wygrzmociłeś go. Ją. Kitka.
Wejdź w nią, wejdź w nią, wejdź w nią. Dobra, nice.
Ale ją, kurwa, zniszczyłem.
Ale ją dojechałeś. Patrz, ona traci, nie? To jest właśnie trandlarz, kurwa, dojeżdżacz.
Taką w topie?
Ghost. Ghost to pewnie będzie
No.
Dobra, stary, nic mi nie jest.
szybki.
Padnie!
A, zabiłeś, git.
Haha! Double kill, kurwa, dęciaki! To jestem tak tanki, ja jestem naprawdę tak tanki, że to jeszcze nie jest zdrowe, nie? Trundle jest obrzydliwy? Wiesz co? Trundle jest po prostu bardzo silnym duelistą. Bardzo silnym. Jeszcze jak pójdziesz w takie tankowne itemy na early, to ciężko jest ci cokolwiek zrobić trochę. A teraz co mi złotem posypali, to aż... No, dziękuję im bardzo.
Kurwa.
Go?
Uj.
Odjebało mu. Oj, teraz. Dawaj do końca, albo nie, Irelię.
Kurwa. Spadłem.
No dobra, no wiesz, co trzech tu było, samobici.
Ale na kurwia ten kod masz.
Ja pierdolę, odjebałem. No nie wiem, ta drużyna jest trochę useless, kurwa, no. Wiesz co, bot zszedł, ja myślałem, że jak bot zejdzie, to coś tu wyczarujemy, ale to nic nie wyczarujemy z tym botlane'em. Tracę creepy na topie. Tragedia. Wiesz, towera, bo cię nie mamy prawie. Ja nie wiem. Źle to wygląda. Bardzo źle to wygląda. Dobra, musimy uspokoić grę, musimy uspokoić grę i się skalować spokojnie, grzecznie. Bez kurwa podrygów wariackich. Bo to, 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 to nam nie odda, nie? To się źle skończy. O, ja ginę. Dobra, ginę. Nie wiem, kurwa mać! Stary, no wiesz co, chciałem Heralda do, dopuszować, żeby se uderzył, kurwa, ale tam stepo, step, stepowała Irelia i Fizz od razu zbiegł. Nie wiem, do F F to, no niestety, no to suche fakty, kurwa, no nie idzie wygrać gry.
To jest typowy debil.
Nie wiem, ja jestem tak zdemotywowany. No jestem wkurwiony, ale wiesz co, jak powiesz komuś, żeby wychillował, to tak naprawdę to w ogóle nie pomaga, nie? Tak powiedział sobie osobie, która jest smutna, uśmiechnij się. Wiesz, no spoko, jakby dobre intencje, ale człowiek tak nie działa niestety, nie? Nie wiem, chodź tego Drake'a, to poddaj, mam wyjebane.
No spierdalaj. Nic ci nie dam, ziomek.
Go tego Drake'a, go tego Drake'a, go Drake'a, go Drake'a, go Drake'a, proszę, zróbmy tego Drake'a. Róbcie tego Drake'a.
I chuj.
No nic.
Dobra, shutdown.
No to jest shutdown za dwa wave'y tower. Ogólnie tragiczny trade, no ale... Wiesz, to trzeba coś robić, nie? Bo ogólnie jak my będziemy tak po prostu patrzeć, jak nam odbiorą wszystko, to to nie prowadzi do wygranej. Ja powiem tak, chuj z tą grą, nie? Mi się wydaje, że nie ma co waste'ować czasu.
Nie no.
Nie ma co.
Gramy.
No, jak ci się chce. To zagrajmy.
No pa, pa, pa.
Dobra, wybejtujmy walkę.
Szako idzie.
Myślisz, że mamy tu wizję, czy nie mamy tu wizji? To jest klon, to jest klon chyba. No.
Nie no, tego wygrać nie wygramy, powiem ci.
Bez sensu ta giera. No, no jakiś kurwa spis Kog'Maw, no nie chcę też go blame'ować, no bo to nie jest pewnie tylko jego wina, ale też bot ojebał. Ja nie wiem czemu tak kurwa te botlane'y. Dzisiaj wszystkie botlane'y mi przegrywają, a jak wygrywa, to jest to Jhin, który i tak jest później useless.
Pobijemy się? Przyspieszamy grę?
Nie, nie zabijamy nic. Ja cofam na razie. Jak już gramy, to grajmy, no. No nice try.
Pierdolę to. Dobra, ogólita.
A Kajsa coś robi? Kurwa, tą Kajsą cokolwiek zrobisz! No nie mogę przecież!
Ja pierdolę.
Jezusku, no przecież to ja, ja muszę zaproszenie mu specjalne wysłać do walki chyba. Chłop ma Erkę, tysiąc shielda i tak się boi podejść.
Kończą nas.
Ej, niech skończą. dziesięć dwa jedenaście jest realek, no powiem ci, że tutaj nie wesoło. Dawaj, Kog'Maw, teraz Kog'Maw się odpali, teraz wam pokażę. Patrz, pyk, jeden. No niestety. Ja nie wiem, Stonix. Chciałem coś wygrać, nie?
Dawaj jeszcze. Do, trzeci, do trzeciej przegranej gramy.
Stary, i to się tak skończy. Zagramy trzy gry, trzy wjebiemy i się rozdzielimy, nie? Tak, tak będzie, no dobra, no zagrajmy.
No, dawaj.
Ja, ja zaraz ze cztery, kurwa, kolejkę.
Nie no, Ezrealek zajebał damage'u, no.
Zaraz ze cztery wycieczkę zrobię.
Ty, gramy tego bota?
Nie, nie. Jak chcesz zagrać i strollować, to nie grajmy teraz. Musisz zagrać, kurwa, tryhard. Ja też zagram tryhard. Ja biorę Warwicka teraz, Stonix. Biorę, war biorę Warwicka, bo niczym innym nie idzie ugrać.
Warwick Pantheona dobry?
Zajebisty. Biorę stary Warwola i typa level jeden kasuje. O, kurwa. Ty, myślałem, że hooka dostałem, ale to było coś innego.
Co?
Ej, ja nie chcę ci pulować. Nie obrazisz się.
No. Randlasz od bota zaczyna. Zagryzłeś go tam prawie.
Troszkę go ugryzłem, nie? Pokazujemy, kurwa, gdzie go miejsce. Od pierwszego levela, stary. Nie ma lekko, kurwa, duduś ze mną. O! Czekaj, ja, ja flashnę go sfirę, poczekaj.
O kurwa.
Ja pierdolę. Mówię! Poczekaj! Flesznę na niego sfirem! Nie!
A czemu nie użyłeś tego?
O Jezusie!
Ten kurwa, moja włócznia, raczej sorry, siatka w miniona trafiła.
No ale przecież, ale czemu ty w ogóle nie posłuchasz sobie?
A czemu? Ale czemu chciałeś flashować? Jak ja mogłem go normalnie, wiesz, wysiadkować.
Ale jak ja go sfiruję, to ty go siatkujesz, bo jest na firze i nic nie może zrobić. A to, to, to czemu kurwa nie siatka nie weszła?
Ale bez tego też by prawie siadło. No żeś... Kurwa zmisowałem.
A mój fir jest stuprocentowy, bo klikam Q, flash, E i jest fir.
No ale kurwa tracisz flesza.
Nie, nie da się zmisować, nie da się zmisować. Nawet flash go nie ratuje. Nie wiem, kurwa, już mam dzisiaj dość grania. Powiem wam. Nie chce mi się. Wszystkie gry takie z pizdy, że to aż kurwa się zżygać można. No wiadomo, że wyolbrzymiam, bo jestem tilted. Idę po kawałek pizzy. Nawet nie wiecie, jak się we mnie kumuluje, nie? Próbuję to trzymać w sobie. Z, z tym.
Idę. O kurwa, ale żeś wyskoczył.
Ja pierdolę. Prawie mnie zajebał.
Kurwa, ale szybki jest.
To cztery dzisiaj, no jedna gra będzie mnie dzieliła. Może jutro.
Możecie skoczyć. No.
Przynajmniej team nas wykaruje, to jest pocieszające, więc...
Ej! A.
Dawaj.
I chuj padłem.
Czemu, czemu taki Herald w ogóle? Przecież ten Herald nawet nie dobiegnie. W poprzedniej grze zrobiłeś to samo.
Ale patrz, ile było? siedem sekund było.
No to puszczaj go na midzie, no kurwa, no przecież on nawet nie dobiegnie. No nie wiem, no i mototrolling, nie?
Zaraz to kurwa zrobię, żeby dobiegł.
No dobra.
Nie no, masz kurwa Heralda do pomocy, jeszcze nie zabijesz go?
No kurwa, no jak mam, przecież zginę, rozumiesz? No co nikt, nie troluj mnie, no przecież jakbym tam podbiegł, ja się bić z Panteonem, to by mnie zabił.
Dobra, bijemy go, chodź tu kurwa.
Nie, nie, nie gankuj tego topa przeklętego, idź kurwa na te inne linie.
Chodź tu! Nie wkurwiaj mnie, chodź!
No, no dobra, ja nie mam erki, ci od razu mówię.
O kurwa, o szybki on jest.
No jest, jest, już po ganku.
Dobra, wygoniłem go.
A tak byś sobie mida zgankował, erkę miał, coś zrobił, jakiś pożytek dla gry, a przychodzisz do tego topa, który jest przegrany i nie ma tutaj już odwrotu, rozumiesz? Ja się też wkurwiam trochę o to, no bo nie gra mi się fajnie, jak muszę dobijać creepy przez piętnaście minut i grać defensywnie, no to jest po prostu mega nudne, kurwa. I wiesz, gdzieś tam w tle jest kolej, kolejny kurwa defi, D cztery zaraz spadnę. I mnie to tiltuje, jak dajesz Heralda na topa, gdzie wiesz, że ja nie mogę przepuszować tego topa, no po prostu wiesz o tym.
I Kenenik by się...
W poprzedniej grze to samo zrobiłeś.
O. Czemu narzekasz?
No nie wiem, no bo cały dzień dzisiaj taki, wiesz, z pizdeczki jest troszeczkę.
O, że to jest tylko Pantheon, bo on też będzie useless, tak jak ja. Czemu nie gram takimi herosami? Ireli nie lubię, Riven nie lubię, Fiory też nie przepadam. Dlatego. No wiesz, no jakby... Czemu, wiesz, no jakby jest dosyć spory wachlarz postaci na topie, które są spoko. Akurat wymieniłeś trzy, które nie gram. O kurwa. No to się nie spodziewałem. Trzech top. Co jest? <laughs> Obrazem z rozpaczy. No dzisiaj trochę tak jest niestety. Nie, nie mój dzień, tak? Nie mój dzień. Zdarza się i tak. Nie, ja, to jest, mnie to nawet wkurwia, że mój humor jest uzależniony od tego, jak mi pójdzie w Lidze Legend. Bardzo chciałbym się tego pozbyć, ale nie, no niestety kurwa siła wyższa. Jak mi nie idzie cały dzień, to już mam rozjebany humor. No ja nie wiem, czy tylko ja tak mam, ale wydaje mi się, że więcej osób tak ma. Tak szczerze, też mało rzeczy jest, co może mi popsuć humor, ale kurwa, Liga Legend jest jedną z tych rzeczy. A niewiele ich jest. Dobra, zerkuję, bo mnie zabije, ale tak nie żyje. Szybki ten Trundle. Mi jest po prostu też źle, że mam prawie D cztery na głównym koncie. Nie wiem, jakoś tak kurwa. Nie, ogólnie tam nie ma, nie? No właśnie. Nie, tam nie ma. Zagadałem się ogólnie. A tam kurwa. Ciekawe, czy z nim wygram. Sprawdźmy to. A jednak nie. Redukcję killa ma. No Blitzcrank dobrze napisał, nie powinniście się bić, jak byłem na topie. Ja wziąłem wieżę na górze, więc mimo... Wiadomo, że oddawanie Drake'a za wieżę, jakąś tam farmę nie jest jakieś super, ale jeżeli oddamy Drake'a, ale zbudujemy sobie wizję na Baronie i wybejtujemy tą walkę, a jednocześnie ja sobie wezmę trochę, odbiję się, to też byłoby to niezłe. A to, że oni się bili cztery na pięć, raczej słabo. Dobra, próbujmy.
A to na bocie. Jak nie teraz, to nie wiem kiedy.
Troszkę nas Samirka wyjebała, co? No i dobra, no i koniec gry. No nic, mówiłem Sonic pewnie, kurwa, tak się skończy, że jak zapowie- <laughs> jak przewidywałem, nie?
Nie było tak źle.
No ale i, ta, i tak jestem zaskoczony, że tyle wytrzymaliśmy.
Chociaż
To to fakt. Ja jestem zaskoczony, nie? Ale to dlatego, że mieliśmy dobrych teammateów, bo mid i bot w miarę sobie poradzili na tym bocie, nie? No jak się spierdolę do cztery, to już będzie hit. Także żegnam, dobranoc, pa pa.